Dzień dobry Państwu, przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowych i powiem, że choć to spotkanie towarzyskie, to jestem przekonany, że emocje gwarantowane.
A to spotkanie będą komentować Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dla części piłkarzy to test i doskonała szansa na zapewnienie sobie częstszych występów w kadrze.
W dzisiejszym spotkaniu Finowie grają przeciwko reprezentacji Paragwaju. Przyjrzyjmy się ustawieniu drużyny na boisku. Trener postawił na system cztery pięć jeden. Myślisz, że samotny napastnik zdoła dostatecznie zagrozić bramce przeciwnika?
No, napastnik jest jeden, ale co najmniej dwóch pomocników może szybko przemieścić się w pole karne i błyskawicznie zmienić ustawienie na cztery trzy trzy. Myślę, że mają wystarczająco dużo opcji w ataku.
Pojawienie się futbolu na ziemiach polskich zawdzięczamy pośrednio Anglikom. To za ich sprawą sport ten zyskał popularność w Wiedniu, co znalazło odzwierciedlenie w nazwach pierwszych klubów First Vienna F C i Vienna Cricket and Football Club.
Stamtąd popularność z czasem rozprzestrzeniła się na Węgry i do Galicji. Najpierw do Lwowa, a zaraz potem do Krakowa.
Thank you, Stamford Bridge. Enjoy the game.
Spotkanie rozpoczęte. Raitala. Zobaczymy, co teraz zrobi. Przytomna interwencja obrońcy ratuje zespół z niemałych opałów. Raitala. Arajuri. Sparv. Piłka wyszła poza linię końcową. Będziemy mieli wznowienie od bramki. I piłkę przejmują rywale. Sporo miejsca na skrzydle. Świetna akcja w obronie. Pukki. Dobre podanie minęło linię obrony. Nic im nie wyszło z tego ataku. Wybijają teraz do przodu. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Będzie chyba podawał. Ma piłkę. Co z tego wyniknie? Ale świetnie teraz zablokował. Sparv. Co teraz zrobi? Bramkarz bez trudu radzi sobie z tym strzałem. Angel Romero. Oj, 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 fatalny wślizg, fatalny. To chyba będzie wykluczenie. Czerwona kartka, zgadzam się z sędzią w stu procentach.
Bezapelacyjnie zasłużona, bardzo brzydkie zagranie.
Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Znalazł się na czystej pozycji. No i mamy stratę piłki.
Ciekawe, jak to rozwiąże. Świetnie minął teraz obronę. Fantastycznie broni bramkarz.
W takiej sytuacji naprawdę wymagało to wielkiego kunsztu. Brawo!
Krótko rozegrali rzut rożny. Dobrze się znalazł, wybił piłkę z pola karnego. Balbuena. Co teraz wymyśli? I strata piłki. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Pukki! Prawidłowa reakcja, oddalił niebezpieczeństwo. Mają teraz trochę miejsca. Almiron dobrze przesuwa się z piłką. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? No, nie mogą się przebić.
Dzisiejszy mecz jest tak wyrównany, że koneserzy futbolu...
Ale wspaniała akcja, co z niej wyniknie? Piękna interwencja. Ten rzut rożny może przynieść prowadzenie w tym meczu. Krótkie rozegranie. Niedobra wrzutka, za słabo, za nisko, prosto do... Uwaga, strzał! Ech, niestety, piłka poleciała tuż nad poprzeczką. Blisko już do bramki.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes.
Ładnie zasłania piłkę, rywale muszą się bardziej wysilić. No, mogą teraz skarcić rywali. Znakomicie, będzie szansa. Romero? Reprezentacje schodzą na przerwę. My zastanawiamy się, dlaczego w tej pierwszej połowie nie zobaczyliśmy w tym sparingu żadnej bramki.
Ale mamy nadzieję, że w drugiej połowie będą grali mniej taktycznie i doczekamy się jakichś trafień.
Spotkanie rozpoczęte.
No, jak na razie trudno wskazać lepszy zespół. Oglądamy naprawdę wyrównane spotkanie. Niestety strata piłki. Ależ okazja! Czy ją wykorzysta? Interweniuje Hradecki. Gramy dalej. Spokojnie teraz łapie piłkę, ale obrońcy nie ułatwiają mu zadania. Przed chwilą musiał popisać się z... dobrze w tempo, będzie szansa. Był w bardzo dogodnej pozycji, ale nie wykorzystał sytuacji.
Bywa i tak. Niech lepiej jednak pamięta, że niewykorzystane sytuacje się mszczą.
Piłka odbita i będziemy mieli aut. Trener decyduje się na zmianę. Valbuena. Angel Romero. Świetny odbiór. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Próbowali kontrę, ale przeciwnik dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Nie ma zagrożenia, bramkarz nie miał większych trudności. No, świetnie się zasłania. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Ciekawe, jak to rozwiąże. Podanie za podaniem budują atak. Co teraz zrobi? Bramkarz na posterunku. I piłkę przejmują rywale. Co teraz wymyśli? Znakomicie to przechwycił na połowie przeciwnika. No i bramka!
Cisnęli właściwie całym zespołem i proszę bardzo, wysoki pressing się opłacił. Wymuszenie na przeciwniku błędu było tylko kwestią czasu, a po błędzie znakomicie wykorzystany prezent. Nie, nie prezent. Zasłużyli sobie. Brawo za determinację i skuteczność.
No i co powiesz, Jacek? Grają w dziesiątkę i właśnie zdobyli bramkę dającą prowadzenie.
Nieczęsto widuje się takie sytuacje, ale zdecydowanie na to zasłużyli.
Trener dokonał pojedynczej zmiany, nie zmieni się ich taktyka. Myślę, że konsekwentnie będą starali się utrzymać to prowadzenie. Popatrzmy na rezultat jeden do zera. Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Był faul i rzut wolny. Zobaczymy, co teraz zrobi. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Szkoda tylu zmarnowanych okazji to w jednym spotkaniu.
Grają nieźle, ale zawodzą dzisiaj pod bramką rywala.
On chyba dzisiejszego występu do udanych nie zaliczy. Podsumujmy jego dokonania w tym meczu.
No, istotnie to nie jest jego dzień. Zawodzi dziś na całej linii. Zawodnik ofensywny tej klasy powinien regularnie strzelać i zdobywać bramki, a gdy zespół przegrywa, tak jak teraz, wziąć ciężar gry na swoje barki. A tu jest jakby zupełnie niewidoczny. Obrońcy całkowicie wyłączyli go z gry. Widać to chyba najdobitniej po widocznej właśnie analizie jego strzałów.
Stwarzają zagrożenie pod bramką rywala, jednak nikt dzisiaj nie potrafi wykończyć akcji.
Szkoda tylu zmarnowanych okazji.
I tak oto tracą piłkę. Zostawił za sobą trochę boiska. Ma sporo możliwości. Do końca regulaminowego czasu gry dziewięć minut. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Świetnie teraz dostrzegł partnera. Nic z tego nie wyszło, trzeba spróbować inaczej. Pukki. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Dobrze, do przodu. Pukki. Będzie okazja do kontrataku. Niskie dogranie w pole karne. Będzie bramka! Skuteczna interwencja, ale grają dalej.
Official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Dziś bramkarz jest wykorzystywany jako obrońca.
Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę? No i mamy koniec tego spotkania towarzyskiego. Rywale zostali pokonani różnicą jednej bramki.
Zwycięzcy wykorzystali nadarzające się szanse i jest efekt.
Ma za sobą udany mecz. Chyba nic nie można mu zarzucić.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku i zdobył bramkę, która dała im prowadzenie i w ostatecznym rozrachunku przyczyniła się do zwycięstwa.
Spotkanie.